Panie trenerze, nie zagraliście dzisiaj słabego meczu, ale trudno wygrać z Rekordem, jak się nie trafia do siatki ani razu i kiedy traci się dwa gole w odstępie kilkudziesięciu sekund.
Tak, przyczyn jest kilka. No jednak ta sobota i niedziela, dwa bardzo wyczerpujące mecze, poniekąd wpłynęły dzisiaj na moich zawodników. Ja nie mogłem im odmówić fizyczności, naprawdę. Do tej 30 minuty wydaje mi się, że graliśmy jak równy z równym, jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne. Tylko że jeżeli organizm jest trochę zmęczony, to ta decyzyjność wpływa też na podejmowanie decyzji w takim stopniu, że nie chodzi mi o grę obronną, tylko w ataku po prostu nie trafialiśmy w światło bramki albo oddawaliśmy te strzały zbyt łatwe, bo sytuacji na pewno mieliśmy dużo. Boli to, że tak naprawdę Rekord w czwartej minucie swój pierwszą sytuację zamienił na bramkę. Długo ten wynik 1-0 się utrzymywał i w siódmej minucie drugiej połowy tak naprawdę pierwsza sytuacja Rekordu od razu skończyła się bramką na 2-0 i to chyba zamknęło mecz, bo mieliśmy na pewno swoje sytuacje, żeby ten rezultat trochę podreperować na 1-1. Szkoda, szkoda, ale też no, trzeba powiedzieć uczciwie, no, Rekord był dzisiaj zespołem lepszym, na pewno nie na te 4-0, myślę, że na te 2-3 bramki zasłużyliśmy. Ja powiem tak, mój zespół trochę przybił, szczególnie mnie <laughs> też ta kontuzja Dominika, bo boję się, że go, oby to nie było nic groźnego, ale boję się, że może być to poważna kontuzja. Na pewno wpłynęło to na obraz meczu, bo to jest zawodnik, który jest bardzo ważny dla nas, a ostatnio był w świetnej formie. Po drugie, no, patrząc już w przyszłość, na pewno jest to wielki problem dla naszego klubu. Oczywiście zrobimy badania, ale nie wygląda to dobrze. A wiadomo, że jak tracimy taką jakość w takim meczu, to też potem wpływa na wynik meczu ogólnie. No cóż, no, jedziemy w sobotę na Rekord. Będziemy próbować czymś zaskoczyć gospodarzy. Wiemy, z kim się mierzymy, wiemy, gdzie się mierzymy, ale będziemy mieli może, nie mamy meczu teraz środa, czwartek, tylko czwartek, piątek, odpoczynek, to może się bardziej zregenerujemy. Potem przygotowujemy się już do następnej fazy, obojętnie z kim to będzie, bardzo ważne mecze dla nas na pewno w środę tu w Poniecu. I tyle, no co mogę powiedzieć. Naprawdę na pewno podziękuję swoim chłopakom, bo mimo takiego wyniku zagrali moim zdaniem całkiem przyzwoity mecz. Postawili się, graliśmy cały czas w pressingu, nie chcieliśmy się cofnąć. A od 30 minuty zaczęło nam odcinać prąd, dlatego 5 minut przed końcem wycofałem bramkarza. Mieliśmy dwie świetne sytuacje w przewadze 5-4, a dostajemy bramkę na 4-0.
Chapeau bas za wyrzut i finalizację zastawnika, bo naprawdę zrobili to genialnie. Gratuluję Rekordowi i dziękuję kibicom, bo dzisiaj, mimo że środa, wielka konkurencja, bo tam Real z City grał, ale tutaj już pół godziny przed meczem nie było miejsc. Brawo, no ale mówię, szkoda, że mecz przegrany, ale takie jest życie. Gramy dalej.
Z boku to nie wyglądało źle, bo długo utrzymywał się ten wynik 0-1, ale w ciągu kilkudziesięciu sekund straciliście dwa kolejne gole, no i wtedy tak naprawdę znaleźliście się pod ścianą.
Tak, do momentu, gdzie było 1-0, stwarzaliśmy sytuację, nie było tak, że jednostronne widowisko. Miałem też kluczową sytuację, którą Bartek obronił niesamowicie. Posypała się gra przy 2-0, troszeczkę zeszło z nas ciśnienie, dobili nas na 3-0 i było już, można powiedzieć, po meczu.
A jak się czuliście dzisiaj kondycyjnie na parkiecie? Tutaj nie ma co ukrywać, no macie w nogach ten trójmecz w derbach Wielkopolski w pierwszej fazie rundy playoff. Tutaj trener już wspominał, że to na pewno miało dzisiaj wpływ też na waszą dyspozycję, bo gdzieś w około 33-34 minucie, no to wyglądało na to, że gdzieś już te siły staracie się czerpać może nawet z wątroby.
No to na pewno te trzy mecze z Pniewami były bardzo ciężkie, daliśmy z siebie wszystko tam, bo bardzo nam zależało na tym, żeby dojść do półfinału. No i widać było po tej 30 minucie, że te nogi były coraz cięższe. Ja też już sobie lód do głowy przykładałem, bo i głowa ciężka, i nogi ciężkie, więc po prostu daliśmy z siebie wszystko. Myślę, że pokazaliśmy się z dobrej strony. Jedziemy teraz do Bielska walczyć o zwycięstwo.
Żeby walczyć w Bielsku o zwycięstwo, musicie zacząć trafiać do siatki. Zagrać bardziej ofensywnie, jak ci się wydaje?
Na pewno spróbujemy bardziej ofensywnie, ale to też zobaczymy, na co nam pozwoli Rekord, bo to jednak drużyna klasowa, nie ma co się oszukiwać. No też najgorsze, że prawdopodobnie Dominika straciliśmy. Mamy nadzieję, że to nie będzie nic poważnego, ale źle to wyglądało. Trzymamy kciuki, Dominik, żeby wszystko było ok. No i jedziemy do Bielska zdobyć pierwsze zwycięstwo, a to żeby doszło do trzeciego meczu.
Nie stracić gola w Poniecu i to w fazie półfinałowej play-off FOGO Futsal Ekstraklasy. Spory wyczęta gra właściwie w defensywie z tyłu była dzisiaj kluczem do waszego zwycięstwa?
No, był kilka detali. Oczywiście klucza jest obrona, no, bo ten mecz mamy dużo koncentracja, ale nasza obrona był bardzo wysoki, so chcemy mieć piłkę. Ale generalnie mamy faza ofensywna, faza defensywna. Faza ofensywna, moja opinia, robimy bardzo dobra praca, nie ryzykujemy piłki, gramy jeden, dwa kontakty, szukamy piłki, kiedy był Michał Marek, ofensywne piłkę był Michał Marek, ale generalnie nie damy ten, dzisiaj nie był pressing do Leszno, to był jeden, no i drugi jest ten faza defensywna, no. Generalnie był bardzo dobra, myślę, jak kiedy koniec zero bramki, są dwa. Pierwsza rutina praca bardzo dobra i te warte był bardzo dobra, kiedy potrzebujemy, no.
Masz dzisiaj tak naprawdę duże Kłopoty bogactwa, można powiedzieć, pół żartem, pół serio, bo masz Budniaka, masz Zastawnika, masz do tego wszystkiego jeszcze Mateusa Ferreira, żeby było tego wszystkiego jeszcze mało, to Marek zaczął strzelać do siatki. Jest kim straszyć.
No i mamy, zespół jest bardzo dobra, to na pewno mam, ale nie tylko ten chłopaki, jak te mówisz, mamy Stefa, mamy Tara, Sebas, Popi, no i kto nie bił dzisiaj, Kubi nie bił, Surmi nie bił, Biel nie bił, Miłosz nie bił, tylko ja rozumiem, że ja mam bardzo szeroko skład, no? Szeroko i bardzo dobra, no? Ale to jest ten presja do zawodnicy, to dzisiaj bił na boisko, dzisiaj bił jesień, ten jesień musi rozumieć, jak kiedy oni nie są na wysoki poziom, bo będzie następna, no? I tak, Michał Marek, musimy pamiętać, że miał operacja kolano na grudzień. Zaczyna sezon ok, potem był ten operacja i potem on praksa bardzo dobra, on ma zaufanie i cierpliwość. Myślę, klucza Michał Marek był cierpliwość. On musi poczekać, kiedy będzie moment i teraz jest na najlepsza forma. No? Gratuluję do Michał Marek, bo jest na pewno pracowity, no? Bardzo, bardzo dobra.
Paweł, tak naprawdę długo tutaj prowadziliście, tylko różnicą jednego gola, później dwa przebłyski Michała Marka, który był królem polowania, dołożył dwie bramki. Chyba od tego momentu zaczęło wam się tutaj grać nieco łatwiej w Poniecu.
No na pewno cieszy to, że nie straciliśmy dzisiaj bramki i od tego bym zaczął i dlatego pomimo tego minimalnego prowadzenia 1-0, to jednak my mieliśmy więcej argumentów i oczywiście gra była wyrównana, z lekkim naszym oczywiście wskazaniem, bo my chcieliśmy, wydaje mi się, bardziej strzelić tą właśnie drugą i trzecią bramkę i to się udało. Bardzo mocno pracowaliśmy na to przez ten okres, kiedy ten długi, co prowadziliśmy 1-0, więc to pozwoliło nam właśnie na uspokojenie. Super, że Michał strzelił dzisiaj dwie bramki, bo to jest nasz snajper i na to liczymy w następnych meczach. Więc ten okres, tak jak wspomniałem, przy 1-0 my przeczekaliśmy i graliśmy swoje. Wszystkie, wydaje mi się, atuty dzisiaj Leszczynian wzięliśmy i udało nam się je anulować, bym powiedział tak, bo tak naprawdę strzały z dystansu tylko dzisiaj były dla nas straszne, ewentualnie tam jedna, każdy, oczywiście to jest futsal, więc jakaś sytuacja bliska, ale to mówię, nie pamiętam doskonale nawet takiej, więc cieszę się, że dzisiaj zagraliśmy konsekwentnie, szczególnie w obronie, bo 0 z tyłu z takim zespołem, który potrafi wygrać na Lubawie i strzelić tyle bramek, to pokazuje, że byliśmy dobrze przygotowani do tego meczu.
Musicie postawić kropkę nad i w Bielsku-Białej i zapewnić sobie awans do finału, nie dopuścić do meczu numer 3. To nie będzie łatwy mecz, gdzie się wracając do tego starcia dzisiaj w Poniecu, bo tutaj nawet nie straciliście gola.
Zdecydowanie, więc my tak naprawdę wygraliśmy dopiero jedną bitwę, ale nie wygraliśmy wojny, więc czeka nas w sobotę ciężkie spotkanie. Już będziemy myślami o tym, co zrobić, żeby grać równie dobrze w obronie, tak jak dzisiaj, a dołożyć jeszcze może więcej w ataku. Dobre spotkanie z naszej strony, liczymy na powtórkę w sobotę i zakończenie tej rywalizacji.